Cześć, Natalia Knap z tej strony. Czy warto mieć w życiu nawyki? Czy warto w życiu wprowadzać jakieś minimum rutyny i monotonii? Oczywiście tutaj jest to mój punkt widzenia na ten temat i sprawdź, co tobie pracuje i sprawdź, jak, jakie życie dla ciebie jest dobre. Natomiast w związku z tym, że w moim życiu zawodowym i nie tylko ilość zmian jest dość spora i dynamiczna i czasami mam wrażenie, że to, co u mnie się dzieje na przestrzeni roku, można by było tym obdzielić co najmniej pięć osób. Więc taka przestrzeń, gdzie jest um, przewidywalnie, trochę nudno e, i nawykowo, mi osobiście jest potrzebna do tego, żeby naładować baterię. I taką przestrzenią jest regularne chodzenie do lasu, taką przestrzenią jest taki moment, kiedy biorę książkę i ją po prostu czytam. Taką przestrzenią są te wszystkie momenty, które codziennie lub kilka razy w tygodniu są dokładnie takie same. Z punktu oczywiście widzenia układu nerwowego, nasz układ nerwowy potrzebuje tych nawyków i też potrzebuje takiej rutyny, bo najzwyczajniej w świecie wtedy się uspokaja i mi zdecydowanie jest łatwiej się wyciszać, kiedy to w moim grafiku jest. Dlatego ja zawsze powtarzam, że jeśli przestaję mieć czas na las, to jest totalnie nie ten kierunek, w którym chcę iść. Dla mnie to jest po prostu ważne, żeby móc do lasu pójść przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu. I jak ja w ogóle wprowadzam takie nowe nawyki, rutynę do swojego życia? Nie staram się wprowadzać wszystkich rzeczy naraz, bo moim zdaniem jest to niemożliwe. Znaczy powodzenia, możesz sobie zrobić taką listę, jakich zmian, jakich nawyków ym, chcesz mieć więcej. Ym, wypisz trzydzieści rzeczy i powodzenia, od jutra masz je wprowadzić wszystkie. Ja tak ze sobą ani z moimi klientami nie pracuję. Zawsze staram się gdzieś zaczynać od tego, co jest najprostsze, po prostu. Tu nie ma wielkiej filozofii. Zacznij od tego, co wydaje się naj, naj, najłatwiejsze do wprowadzenia. I też mogę się podzielić swoim własnym doświadczeniem, zwłaszcza z takich rzeczy związanych z jedzeniem, czy też napojami. Jeśli czegoś nie mogę wypracować, to wiem, że to nie jest dobre dla mojego ciała. Ale jeśli inna rzecz przychodzi w ogóle z jakąś łatwością, to znaczy, że to jest to, czego moje ciało potrzebuje. Więc o ile nie, nie jestem jakąś, nie mam jakiejś takiej łatwości, żeby wypracować ćwiczenie i rozciąganie się kilka razy w tygodniu, o tyle wychodzenie do lasu jest dla mnie po prostu banalne. Tak, czasem mi się nie chce, ale i tak to uwielbiam. I nawet jak mi się nie chce, to to uwielbiam, więc też warto za takimi rzeczami podążać. Okej, co mi sprawia fun, i co będzie dla mnie naprawdę przyjemne, a nie coś, co ja, do czego ja się muszę kompletnie zmuszać i nawet jak to robię i nawet jak to skończę, nie daje mi to żadnej satysfakcji. Ja nawyki bardzo lubię. Zdecydowanie mnie wyciszają i uspokajają. Cześć!